Chwalcie Pana wszyscy, wy z niebieskich gór, wojska niezliczone, wy anielski chór. Świecąc dzień i w noc, chwalcie Pana swego, chwalcie Jego moc. Słońce, księżyc, gwiazdy.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
To jest ten dzień, kiedy oni mieli wyjść, a mam na myśli tutaj apostołów i uczniów Jezusa Chrystusa, bowiem dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją tej sprzed tygodnia, to znaczy jest zapowiedzią tego, jak będzie wyglądała działalność misyjna apostołów. I dzisiaj chcemy zebrać sobie wszystkie te cechy, które zostały przedstawione i w liturgii słowa w zeszłym tygodniu, ale także i dzisiaj, by mieć kompletny obraz proroka, a dokładnie także i obraz chrześcijanina. W zeszłym tygodniu wspominałem o tym, że Jezus Chrystus także opowiadał o działalności misyjnej i koncentrowałem się na takich trzech elementach. Pierwszym z elementów była postać proroka Jeremiasza. Jeremiasz doświadczał niesamowicie trudnych chwil ze względu na to, że był sam przeciwko wszystkim. Mianowicie Jeremiasz jako symbol życia prorockiego został odsunięty od swego domu, wyrzucony z miejscowości Anatot. Jednocześnie został porzucony także przez swoją rodzinę. Prorok Jeremiasz również nie zdobył sobie posłuchu pośród ludzi, był szczerym. Ludzie natomiast woleli słuchać czegoś, co możemy określić słodkimi kłamstwami. Raczej byli wierni prorokom, którzy zapowiadali pomyślne czasy dla Królestwa Judzkiego, które nigdy nie nastały. Bowiem stało się to, o czym wcześniej wspominał prorok Jeremiasz, mianowicie Królestwo Judy zostało wciągnięte w walkę między wielkimi mocarstwami. To jest ten pierwszy symbol. Prorok Jeremiasz, jego niełatwe życie, to, że jest sam, ale jednocześnie jego niesamowita postawa, która wyraża, wyraża się przez to, że Jeremiasz podzielił się z nami swoim obrazem Boga, który nosił w swoim sercu. On wtedy powtórzył, powtarzał sobie takie słowa, gdy przechodził trudne chwile, mówił sobie tak: Pan jest ze mną jako potężny mocarz. To ten pierwszy symbol, obraz naszego chrześcijańskiego życia dzisiaj. W ramach drugiego czytania przed tygodniem pojawiła się przestroga ze strony Jezusa Chrystusa, byśmy jako prorocy współczesności uważali na niebezpieczeństwo grzechu. Grzech został symbolicznie pokazany jako przeciwstawienie sobie postaci Adama i nowego Adama, Jezusa Chrystusa. W pierwszej kolejności mówiłem o tym, jak Adam sięgnął po ten owoc, który podała mu Ewa, aczkolwiek oboje są tak samo winni, ale sięgnął po ten owoc, bowiem chciał zrównać się z Bogiem. Natomiast Jezus wyrzekł się swego bóstwa, by stać się podobnym do ludzi. On uniżył samego siebie, stawszy się podobnym do człowieka, tak by nas uwolnić od naszych grzechów. Drugie przeciwieństwo między Adamem a nowym Adamem, czyli Jezusem, odnosiło się do tego zagadnienia, że ten dawny Adam, który był mężem Ewy, że on miał zamiar uwolnić się w ogóle spod panowania Boga. Chciał się stać całkowicie niezależny. To jest najlepsze określenie. Natomiast Jezus Chrystus, modląc się w Ogrójcu, on powiedział tak: Boże, jeżeli chcesz, Ojcze, jeżeli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, lecz nie moja wola, lecz niech Twoja się stanie. I został wysłuchany, to znaczy Jezus był wierny, On nigdy nie dążył do uwolnienia się od Boga. No i w ramach Ewangelii mówiłem o tym, jak Bóg się nami opiekuje. Przywoływałem ten cytat o policzonych włosach na głowie, czyli że dla Boga każda z naszych najmniejszych spraw jest tak samo istotna. Dzisiaj mamy kontynuację tamtego czytania. Nadal szukamy cech proroków. Widzimy apostołów, którzy stoją u drzwi, by wyjść do miejscowości, które wskazał im Jezus, by jednocześnie zapowiadać Jego nadejście. W pierwszej kolejności te słowa. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Jezus Chrystus zapowiada swoim apostołom, że bycie Jego uczniem, głoszenie Ewangelii, zapowiadanie dobrej nowiny jednocześnie wiąże się z poświęceniem. To jest właśnie to. Do dzisiaj pamiętam księdza Grzegorza Strzelczyka, który powiedział, wiesz co, czy wiecie co, gdybyście poszli do ludzi, my mówimy ludziom o zbawieniu, które przynosi Bóg, to prawda, On przynosi zbawienie, zapowiadamy niebo, jest to dla nas motywacją, zachętą. Niebo, jak gdyby przekonanie o niebie, ta zachęta o niebie, ta inspiracja obrazem nieba, niejednego człowieka prawdopodobnie uchroniła przed grzechem. Natomiast ksiądz Grzegorz Strzelczyk mówi, ale zobacz, niebo jest poprzedzone czymś, co jest prawdziwym sensem Ewangelii, oddaniem życia. I wtedy wiesz, że żyjesz na pewno, gdy jesteś w stanie poświęcić dla dobra nawet swoje życie. Wtedy pokazujesz, że jesteś też prawdziwie wolny, a Jezus jest twoim królem i Panem, bo tak nieraz też, te słowa nieraz też powtarzamy. Jeżeli chodzi o miłość ojca i matki, których w cudzysłowie nie można miłować bardziej niż Jezusa, chodzi tutaj po prostu o to, że niektórzy ludzie mogą sobie pomyśleć, ale jest przykazanie czwarte, czci ojca swego i matkę swoją. Jak to się ma do tego przykazania? Mianowicie, jeżeli my dzisiaj nie jesteśmy w stanie postawić Boga na pierwsze miejsce, a nie jest to proste, naprawdę to nie jest łatwe, to oznacza, że przeżywamy pewien deficyt wiary, brak wiary. Jeżeli stawiamy ciągle coś czy kogoś ponad Bogiem. Natomiast gdybyśmy postawili Boga na pierwsze miejsce, okaże się, że naszego ojca czy matkę, naszych bliskich, żonę, męża, nasze dzieci, brata, siostrę będziemy kochali jeszcze bardziej. To jest właśnie to. Natomiast Jezus Chrystus uprzedza nas przed czymś, co może nastać. Mianowicie, to nie On jest znakiem podziału. Nasza wiara, jeżeli my wierzymy w Jezusa, wierzymy w Boga, przyjmujemy Ducha Świętego, polega na tym, że może być tak, że w naszych domach będziemy podzieleni. To jest właśnie to. Jezus Chrystus zachęca nas w tych słowach. Kto kocha ojca, matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. On mówi, nie rezygnuj z wiary. Musisz być cierpliwy. Ci ludzie, którzy odwracają się od Boga, często twoi krewni, a wiem, że tak jest, z relacji naszych parafian, albo też samego Popielowa, gdzie byłem wcześniej na parafii. Tam nieraz te starsze pokolenia mówili sobie, księże, Często przychodzili z tym do spowiedzi i pytali, co ja mam zrobić? Moje dzieci, oni odrzucili wiarę, czy moje wnuki? Nie chodzą w ogóle do kościoła. Oni w ogóle nie wierzą w Boga, no nie chcą o tym słyszeć. I wtedy pamiętam, czytałem jedną książkę o takiej zakonnicy, mówiłem sobie tym ludziom, wiesz co, jest taki schemat syna marnotrawnego, o nim w skrócie. Ksiądz Tomali w seminarium też tak mówił. Jeżeli cię życie nie wyciora, to nie odkryjesz Boga. Ja też tym ludziom mówiłem, wiecie co, czasami musi być tak, żeby wiara z naszej głowy zeszła do serca, to musisz faktycznie doświadczyć czegoś trudnego w swoim życiu. Ja myślę, że ludzie faktycznie wrócą do Boga, ale potrzebują naszego światła i tego, że to my nieraz odrzucamy w cudzysłowie ojca, matkę, dzieci, żonę, męża, brata, siostrę, nie po to, żeby z nich rezygnować, ale pokazać, ja będę trwał przy wierze. Nawet jeżeli nie jesteś w stanie tego teraz przyjąć, to w jaki sposób robię to dla ciebie? Bo chcę, żebyś zaczął żyć, żyć pełnią życia. Przyjmowanie, że Jezus jest na pierwszym miejscu w ogóle nam samym także pomaga w tym, żebyśmy jeszcze bardziej kochali naszych bliskich, naszą rodzinę. Jak? Bardzo prosto. Ofiara krzyża. Przecież to Jezus nas zachęca do tego, żebyśmy oddali życie za naszych bliskich. Mówiłem o tym też przecież przed samą chwilą. Dlatego Jezus nas zachęca, byśmy poświęcali się dla ludzi, których, których kochamy. Żaden, w żaden sposób Jezus nie staje między nami a naszą rodziną. Wręcz przeciwnie, pokazuje, żebyśmy jeszcze bardziej ich kochali albo wręcz byli w stanie rozmawiać o ranach, które nosimy w naszych sercach. By nasze wspólne życie przyczyniło się do jeszcze większego naszego rozwoju. Byśmy byli w stanie żyć pełnią życia. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Te słowa wtedy przerażałem. Nas w ogóle nie ruszają. Dlaczego? Jesteśmy nauczeni kochać krzyż. No i dobrze, że tak jest. On dla nas jest znakiem zbawienia. Natomiast w czasach Chrystusa zapowiedź tego, że ktoś ma brać swój krzyż i iść za Jezusem, to znaczy naśladować Go. I kto słyszy, że, i ten, kto słyszy, że nie jest Jezusa godzien, kto nie weźmie swego krzyża, wtedy był przestraszonym. Żeby to opowiedzieć, chciałbym odwołać się do przykładów. Kara krzyża była stosowana szeroko przez władców Cesarstwa Rzymskiego. Jest to kara, która była odbierana jako najbardziej hańbiąca, przeznaczona dla najgorszych przestępców, w ogóle jako kara najgorsza, e, która mogła spotkać danego człowieka. Stosowana tylko w takich przypadkach, gdzie mieliśmy do czynienia z najgorszymi ludźmi, przynajmniej w opinii władców Rzymu. Natomiast jeżeli chodzi o karę krzyża z perspektywy historycznej, to na przykład po rządach króla Heroda władzę objął władca, który nazywał się Quintilius Varus. On w pewnym momencie powiedział, należy ukrzyżować dwóch, dwa tysiące Galilejczyków na krzyżach, które będą rozmieszczone wzdłuż dróg Galilei. To przerażało ludzi. Stąd ich obraz krzyża. Oni niesamowicie się bali krzyża. Broń Boże, nie chcieli go nosić. Dla nich kara krzyża była najgorszą, jaka może spotkać. Cesowo, celowo w ogóle władcy Rzymu Wykorzystywali różne symboliczne miejsca, na przykład jeżeli chodzi o Jezusa Chrystusa, góra trzech czaszek, które celowo były wykorzystywane po to, by pokazać, jeżeli ktoś sprzeciwi się Rzymowi, poniesie niesamowitą karę. Jeszcze inny przykład, rok siedemdziesiąty. Jerozolima została zaatakowana, świątynia w Jerozolimie jest zburzona, została zniesiona płaczu, tak jak jest to dzisiaj. I na skutek powstania narodu wybranego Izraelitów, tak jak powiedziałem, świątynia jest zburzona, spalona jest cała Jerozolima i władca Cesarstwa Rzymskiego podejmuje decyzję, by skazać na śmierć krzyżową tylu ludzi, że wykonawcy wyroku przychodzą i mówią: Panie, tutaj nie ma tyle drzew, byśmy byli w stanie wykonać tyle krzyży. Kara krzyża miała pokazywać, jeżeli zadrzesz z Rzymem, to generalnie marny twój los. Więc tak był krzyż przyjmowany przez wtedy właśnie tamtych ludzi. Natomiast dzisiaj z perspektywy Jezus Chrystus mówi o krzyżu, by pokazać, że krzyżem może być to, że w naszym domu nieraz będzie ten podział. Ja wierzę, ty nie. Albo inaczej, ty ciągle czekasz na czas swojego nawrócenia. Czy w odniesieniu w ogóle do tego świata jestem wierzącym? Nieraz spotykają mnie różne sytuacje. Jedni przyjmują je z radością, inni odrzucają i bardzo wyraźnie chcą pokazać, że oni nie będą wierzącymi. Kolejny symbolik, który się pojawia, kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Jest tak i prawdopodobnie zdajemy sobie z tego sprawę, że nieraz jacyś znamienici ludzie, postawieni wysoko, mają swoich przedstawicieli. Od sposobu, w jaki przyjmowani są poszczególni przedstawiciele, traktowany jest ich władca. Na przykład, gdyby ktoś źle potraktował naszego prezydenta, to jednocześnie przyjmujemy to do siebie, ponieważ on nas reprezentuje. To jest właśnie przesłanie tego wersetu. I ostatni symbol w ramach tej drugiej części homilii, bo zaraz przejdę do trzeciej, to jest symbol także kubka świeżej wody. Niesamowicie ważny. Świeża woda. Wczoraj mi to umknęło, ale dzisiaj już to wyłapałem. Świeża woda jest zapowiedzią Ducha Świętego, życia. I dzisiaj Jezus mówi, moi prorocy przynoszą kubek świeżej wody. Tam, gdzie są chrześcijanie, jest też Duch Święty, dar Ducha Świętego. Kubek świeżej wody jeszcze z innej perspektywy w czasach Jezusa oznaczał symbol możliwości przetrwania. Palestyna jest miejscowością, gdzie występuje pora sucha i pora deszczowa. Ten, kto daje kubek wody, pozwala żyć drugiemu człowiekowi. Ty jako chrześcijanin, my jako chrześcijanie nieraz, ja już tego doświadczyłem, jest to wielki dar Boga, ale może ty też doświadczysz, albo już, już doświadczyłeś, nieraz ocalisz czyjeś życie. Ktoś nawet nie chcąc targnąć na swoje życie, powie tobie, wiesz co, spotkanie z tobą sprawiło, że zacząłem żyć inaczej. Nie chcę wracać do mojego dawnego życia. I po raz ostatni, jeżeli chodzi właśnie o ten kubek świeżej wody, on jest o tyle niesamowity, że świeża woda jest bardzo łatwo dostępna. Jezus pokazuje, ty jako chrześcijanin dajesz świeży kubek wody. Co to znaczy? Jesteś w stanie dać dobro, choćbyś nie wiem, jak był ubogi. Mało tego, jako potwierdzenie tych słów odwołam się do bezdomnych z Katowic z dworca, z którymi kiedyś pracowałem.
Ci ludzie, którzy nie mieli nic, nawet nie mieli gdzie mieszkać, nieraz byli w stanie podzielić się tym, co sami posiadali, albo byli w stanie wspierać nas w naszych inicjatywach. Oni mówili, zrobię to z tobą, pójdziemy tam razem, spotkamy się znowu, poświęcę ci czas. Generalnie ludzie, którzy nie mieli nic, to jest ten kubek świeżej wody. Choćbyś nie wiadomo jak biedny był, zawsze jest coś, czy możesz obdarzyć drugiego człowieka, chociażby czasem, życzliwością, przebaczeniem, miłością, wysłuchaniem. Podsumowanie tej homilii. W pierwszym czytaniu też odnajdujemy pewną, pewien dar z przyjmowania proroków. Jest tam prorok Elizeusz, który przychodzi do kobiety w miejscowości, która, której nazwa to Szunem. Ona zaprasza Elizeusza, przygotowuje dla niego pokój i gości go. W odpowiedzi otrzymuje dar. Prorok Elizeusz zapowiada, za rok o tej porze będziesz cieszyła się potomstwem. Potomstwo to symbol w Piśmie Świętym wielkiego błogosławieństwa. Tak to należy odczytywać. Ten, kto przyjmuje chrześcijan, ludzi, którzy głoszą dobrą nowinę, Ewangelię, proroków współczesności, mogą oczekiwać, że spotkają się z wielkim Bożym błogosławieństwem. W drugim czytaniu słyszeliśmy o Chrzcie Świętym. Zagadnienie Chrztu Świętego jest o tyle istotne, że chrześcijanie przynoszą Chrzest Święty, sakramenty. Prorocy przynoszą sakramenty. Kiedy przyjmujemy Chrzest Święty, otrzymujemy nową rodzinę, stajemy się dziećmi Bożymi. I to znowu stoi w tym kontraście. To jest odpowiedź na wersety Ewangelii. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Jezus mówi, chrześcijanie, moi uczniowie przynoszą tobie chrzest. Masz nie tylko swoją rodzinę, którą jeszcze bardziej kochasz, ale przez Chrzest Święty otrzymujesz zupełnie nową rodzinę. Apostołowie dzisiaj wyjdą. Być może my nawet z tego kościoła też tak może być. To jest zakończenie mowy misyjnej, ta Ewangelia. Oni nie idą sami. Mają poprzez to, że są chrześcijanami, że przyjęli chrzest, mają ojców, matki, braci, siostry, dzieci. Nowych ludzi, którzy stanowią dla nich także nową, nową rodzinę. Amen.